Punkt 6 podpunkt B. Uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi biłgorajskiemu na wykonanie przebudowy drogi powiatowej nr 2957. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia się udzielić pomocy finansowej powiatowi biłgorajskiemu na wykonanie przebudowy drogi powiatowej nr 2957 w Różańcu pierwszym w kilometrach od 1 do 810
Plus minus.
i 2 plus 360 w kwocie 70 tysięcy.
Plus minus.
Paragraf drugi. Upoważnia się burmistrza Tarnogrodu do zawarcia porozumienia w imieniu gminy Tarnogród z Zarządem Powiatu Biłgorajskiego w przedmiocie określenia warunków realizacji postanowień niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Tarnogrodu. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania co do tej treści uchwały? Pan radny Marcel, bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie. Chodzi mi o to jest tak. W kilometrach 1 plus 810 i 2 razy 360 to jest razem 720, 1500 metrów.
550 metrów.
Ile?
550.
550 metrów. No i tak jak tu Myszkowiak powiedział, nie wiem dlaczego to się tak stało. Wcześniej było uchwalane na poprzedniej komisji, że ma być to robione w Dolnym Luchowie.
No to ja panu powiem, dlaczego to się tak stało.
A teraz no nie wiem czego to. No, dlatego chciałem zapytać, z czego to wynika.
Się w powiecie dobrze wykręci.
Dobrze, ja mam tłumaczyć?
No ktoś powinien.
No ktoś...
Tak. A gdzie było uchwalone w Luchowie?
Słucham?
Gdzie było uchwalone w Luchowie?
No ale myśmy rozmawiali
Nie.
Nie, nie.
przy
Ale mówmy precyzyjnie.
podejmowaniu dotacji do powiatu, że będzie Luchów Dolny.
Dotacji do powiatu. Do powiatu była mowa właśnie.
Nie, nie, nie. Było w dotacji podejmowane, że do dróg powiatowych. Nie było wskazania gdzie.
Ale tak było, był taki nacisk na to, że również.
Ja nie wiem, czy było, dla mnie nie było.
Tak?
I dlatego na tej komisji wpłynęło pismo z Zarządu Dróg Powiatowych dwa razy, że oni po wizji lokalnej, o jest to pismo, mam tutaj, jeżeli kogoś interesuje, z dnia 21.03, w związku ze wstępną decyzją i tam deklaracją realizacji zadań wspólnych remontu proponują dwa odcinki. Likwidacja przełomów na drodze powiatowej w Różańcu 320 metrów, długość metrów bieżących, długość tego odcinka 500 metrów, przez wzmocnienie to jest tutaj na początku, o tam tradycyjnie co jest SKR, Śmiałko i tutaj, bo są wielkie przełomy, i remont drogi, czyli wykonanie praktycznie, przebudowa, no, nieistniejącego odcinka tam dalej na Jamniszczyźnie.
Koło Śmiałka.
Że stan tragiczny na wszystkich drogach powiatowych jest i nie, za tą kwotę żadnego remontu nigdzie się nie przeprowadzi skutecznie, to na komisjach było dyskutowane, że trzeba wykonać przebudowę i wykonanie nowego odcinka, którego od 20 lat już nie ma, bo go nie ma. I też doły dziury są, a remonty niech powiat remontuje już w ramach własnych, gdzie można. Nie ukrywam, rozpocząłem rozmowy o tym, czy by zwiększyli limit na Tarnogród, może z jakiejś oszczędności, czy coś ze wskazaniem Luchów i otwarcie takie nawet wyczułem w ich stanowisku, więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tak Rada na komisjach zdecydowała. Tylko mówię, że no, nie było wskazane, że będzie Luchów. Będziemy remontować drogi powiatowe, a ja nie jestem, proszę tu nie rozumieć, że wrogiem Luchowa. Ja znam stan drogi na Luchowie i w Różańcu, i wszędzie. I nie mówię, że on jest dobry, czy coś, bo są miejsca takie, że w Różańcu drugim jest więcej dziur obecnie niż w Luchowie. Na początku Górnego Luchowa i na końcu Górnego Luchowa jest gorzej niż w Luchowie Dolnym, a w Luchowie Dolnym od wyremontowanego odcinka do końca, no do górki, gdzie jest GS, bo tam są dziury, ale ten odcinek jest tragiczny. No ale to, co już wcześniej było mówione i prasa opisywała, że no, zmartwienie powiatu i to...
Powiat, my tu dajemy 70 tysięcy, czy powiat też 70 tysięcy daje?
Tak.
Aha, to dobrze.
No to w zasadzie 1 do 1.
No tak. Tylko że moim zdaniem no, powiat nie powinien decydować naszymi pieniędzmi, bo ich to jest zadanie.
Powiat zaproponował.
Panie burmistrzu, zgadzam się. Jest to ich zadanie i oni powinni robić, a my dodajemy do tych dróg i powinna rada decydować, oni nie powinni wysyłać żadnych pism.
Ich zadanie jest wszędzie. No ale Rada zdecydowała.
To wszystko.
Czy są jakieś pytania jeszcze co do tej uchwały? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała przy dwóch głosach wstrzymujących została przyjęta pozytywnie. Trzech? To jeszcze trzeci był. Aha. Trzech głosach wstrzymujących.